Zadanie sześćdziesiąte piąte. Ze zbioru liczb jeden, dwa, trzy, cztery, pięć losujemy dwa razy po jednej liczbie ze zwracaniem. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeżeli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeżeli jest fałszywe. Prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że suma wylosowanych liczb będzie parzysta, jest równe osiem dwudziestych piątych. I zaznaczmy, że to jest pierwsza część, a poniżej będzie druga. Jak się za to zabrać? Mamy dwadzieścia pięć możliwości, to znaczy za pierwszym razem losujemy jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę lub piątkę i za drugim dokładnie to samo. I teraz kiedy, kiedy suma wylosowanych liczb będzie parzysta? Ona będzie parzysta wtedy, kiedy będziemy mieli albo dwie nieparzyste. Zaznaczmy wszystkie takie możliwości, dwie, gdzie dwie liczby będą nieparzyste, albo w takim przypadku, jeżeli obie będą parzyste. Co to oznacza? To oznacza, że prawdopodobieństwo w takim, w takim przypadku będzie równe trzynaście dwudziestych piątych. Dlaczego? Ponieważ tych x-ów zaznaczonych mamy trzynaście, a wszystkich możliwości mamy pięć na pięć, czyli dwadzieścia pięć. I to jest różne od ośmiu dwudziestych piątych, to znaczy, że zdanie jest fałszywe. Jeżeli chodzi o drugą część, to mamy pytanie, czy prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że obie liczby będą parzyste, jest równe dwie dwudzieste piąte. No to sprawdźmy. Narysujmy sobie dokładnie taki sam schemat. I teraz obie liczby mają być parzyste. Jak obie parzyste, to znaczy, że mamy dwie dwójki, dwa i cztery, cztery i dwa albo dwie czwórki. Prawdopodobieństwo wylosowania dwóch liczb parzystych będzie równe czterem dwudziestym piątym, dlatego że mamy cztery możliwości sprzyjające jakby i dwadzieścia pięć wszystkich. I znów cztery dwudzieste piąte to nie jest to samo co dwie dwudzieste piąte, a to oznacza, że mamy fałsz.